Jestem Staszek Sojka, pięknie się kłaniam i tą drogą zapraszam do przeczytania wywiadu.
Ostatnie chwile w szpitalu zawsze niosą ze sobą aurę niepokoju i milczącego napięcia, które trudno opisać słowami, jednak w przypadku Stanisława Sojki ta atmosfera staje się niemal namacalna. Każdy krok lekarza na korytarzu zdaje się odbijać echem w dusznej ciszy, a każdy szept pielęgniarki brzmi jak zapowiedź czegoś nieuchronnego. Jego obecność w sali była wyjątkowa, nie dlatego, że należał do znanego artysty, lecz dlatego, że w ostatnich dniach jego ciało zaczęło wysyłać niepokojące sygnały, których nie sposób było zignorować. Drżenie dłoni, które pojawiało się nagle w środku rozmowy. Krótki, urywany oddech, przerywający spokojny rytm ciszy spojrzenia, pełne napięcia, jakby widział coś, czego inni nie dostrzegali. Wszystko to składało się na obraz człowieka, który powoli odrywał się od codzienności. Lekarz opowiada, że w zwykłych chwilach rozmowy nagle zapadała martwa cisza, jakby wokół gęstniało powietrze i każda sekunda miała większy ciężar niż dotąd. Choroba odbierała mu nie tylko siłę, ale także fragmenty codzienności, które dla innych wydają się oczywiste. Spacer po korytarzu stawał się wyzwaniem. Chwytanie długopisu wymagało nadludzkiego skupienia, a zwykłe uniesienie dłoni do powitania zmieniało się w gest pełen wysiłku i niepokoju. Ciało zdradzało tajemnicę, której lekarze nie chcieli jeszcze nazwać wprost, a każdy dzień przynosił nowe objawy jeszcze trudniejsze do wytłumaczenia. Jego twarz chwilami rozjaśniał delikatny uśmiech. Lecz zaraz potem pojawiało się dziwne napięcie mięśni, jakby skrywał ból, którego nie można było określić słowami. Mówił urywanymi zdaniami, czasem nagle milkł w połowie, jakby zabrakło mu powietrza, a innym razem patrzył w przestrzeń zupełnie nieobecną. To właśnie te momenty sprawiały, że atmosfera w sali stawała się duszna i gęsta, jakby każdy, kto wchodził do środka, stawał się uczestnikiem dramatu, którego zakończenie było coraz bliższe, a jednocześnie nadal owiane tajemnicą. Lekarz, który go obserwował dzień po dniu, czuł, że każda najmniejsza zmiana w jego zachowaniu staje się znakiem, którego znaczenie dopiero zostanie odkryte. To początek historii, która nie pozwala oderwać wzroku i każe śledzić każdy szczegół, niczym w opowieści o ostatniej walce z niewidzialnym przeciwnikiem, gdzie granica pomiędzy świadomością a zapomnieniem zaciera się z każdym dniem. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić dalszej części tej niezwykłej historii. Rozpoznanie padło jak grom z jasnego nieba. Lekarze po serii badań zdecydowanie stwierdzili, że Stanisław Sojka zmagał się z postępującym nowotworem płuc, chorobą, która rozwijała się po cichu przez długi czas, aż wreszcie zaatakowała z całą siłą, niszcząc jego ciało krok po kroku.
Każdego dnia choroba odbierała mu coś, co dotąd było naturalne, oddech, który wcześniej płynął swobodnie, teraz zamieniał się w desperackie łapanie powietrza, krótkie, chrapliwe wdechy przerywane kaszlem, którego dźwięk wypełniał salę szpitalną niczym echo zwiastujące nieuchronne załamanie. Każdy ruch klatki piersiowej był walką z niewidzialnym ciężarem. Każdy oddech przypominał brzmienie ostatniego taktu pieśni. Choroba postępowała nieubłaganie, jego sylwetka zmieniała się na oczach bliskich, ramiona, które kiedyś z łatwością obejmowały przyjaciół, teraz drżały pod ciężarem własnego ciała, dłonie, które grały na fortepianie, traciły sprawność, palce zesztywniałe z bólu nie potrafiły już odnaleźć dawnej lekkości ruchów. Jego spojrzenie często błądziło w pustce, jakby szukał odpowiedzi w miejscach, gdzie nigdy ich nie było. Twarz nabierała bladości, a skóra stawała się cienka, niemal przezroczysta, odsłaniając mapę żył niczym kruche linie rysowane przez czas. Każdy dzień przynosił nowe objawy. Pojawiały się obrzęki nóg utrudniające nawet najprostsze czynności, zmęczenie, które sprawiało, że droga z łóżka do okna była wyprawą graniczącą z heroicznym wysiłkiem. Pojawiały się nocne bezsenności, przerywane chwilami majaczenia, w których mówił półsłówkami nieskładnymi, a jednak przejmującymi, tak jakby w krótkich urywkach zdań próbował zapisać całe życie. Niepewność towarzyszyła każdemu, kto był obok jego nagłe wybuchy niepokoju zmieniały się w milczenie, a chwilami w krótkie przebłyski spokoju, gdy zamykał oczy i pozwalał muzyce grającej w głowie ukoić go na moment. Rodzina obserwowała ten proces z bólem, którego nie da się nazwać. Żona ściskała jego dłoń, próbując przekazać mu siłę, której sama już nie miała. Dzieci ukrywały łzy, by nie dodawać mu cierpienia, a jednak każde spojrzenie zdradzało ich rozpacz. W szpitalnej sali panowała atmosfera zawieszonego czasu. Zegar tykał obojętnie, lecz dla nich każda minuta była bezcennym fragmentem, który chcieli zatrzymać. Lekarze robili wszystko, by ulżyć jego bólowi, podawali kolejne dawki leków, które przynosiły chwilową ulgę, ale nie zatrzymywały nieuchronnego postępu. Psychicznie Sojka przechodził przez labirynt emocji, od gniewu przez rezygnację, aż po ciche pogodzenie się z losem. Mówił, że choroba odbiera mu wolność, największą wolność artysty, wolność oddychania, wolność śpiewania, wolność bycia obecnym w świecie, który kochał. Najbardziej momenty, kiedy próbował nucić choćby krótką melodię, kończyły się falą kaszlu, a jednak nawet wtedy w jego oczach pojawiał się błysk, jakby muzyka była ostatnią kotwicą utrzymującą go w tym świecie. Nawet zwyczajne gesty nabierały nowego znaczenia, kiedy próbował unieść szklankę wody, a drżąca ręka rozsypywała krople po pościeli.
Kiedy usiłował podpisać dokument, a atrament rozmazywał się na papierze, kiedy podnosił wzrok ku bliskim, a spojrzenie pełne czułości zmieniało się w cień pożegnania. Każdy taki obraz utrwalał się w pamięci obecnych, jakby sam czas chciał ich zmusić do zapamiętania każdego szczegółu. Sala szpitalna była świadkiem chwil zarówno zwyczajnych, jak i przejmujących nocą światła. Aparatury mrugały nieustannie, dźwięk monitorów wybijał rytm oddechu i pulsu, przypominając wszystkim, że każda sekunda jest bezcenna. Pielęgniarki przechadzały się cicho, jakby nie chciały zakłócić atmosfery, a jednak każde ich wejście zwiastowało kolejny krok w stronę nieuniknionego. To właśnie w tych ostatnich chwilach lekarz, który towarzyszył mu najbliżej, zrozumiał, że nie tylko ciało, ale i dusza pacjenta poddawana jest próbie, że każda choroba jest nie tylko walką z bólem, lecz także próbą zachowania resztek człowieczeństwa. Sojka mimo cierpienia zachował w sobie coś niezwykłego. Potrafił jeszcze uśmiechnąć się do bliskich. Potrafił wyszeptać słowa wdzięczności dla tych, którzy stali przy nim. Potrafił spojrzeć w oczy lekarza z wyrazem zaufania, jakby mówił: wiem, że robisz wszystko. Tak wyglądały jego ostatnie dni, pełne napięcia, ciszy, bólu, ale także chwil czułości, które paradoksalnie nabierały większej mocy niż kiedykolwiek wcześniej. Jego choroba stała się opowieścią o kruchości życia, o sile miłości i o tym, jak nawet w najciemniejszych chwilach można odnaleźć odrobinę światła, które pozostanie w pamięci innych na zawsze. W miarę jak dni mijały, a zegar na ścianie nieubłaganie odmierzał czas, w sali szpitalnej pojawiała się coraz gęstsza atmosfera napięcia. Lekarze obserwowali, jak choroba postępowała w sposób nieunikniony, obejmując kolejne obszary ciała i sprawiając, że nawet najprostsze czynności stawały się prawdziwą walką. Jego serce biło wolniej i nieregularnie, czasem przyspieszało, jakby próbowało nadgonić brakujące chwile, a innym razem uderzało z trudem tak cicho, że rodzina pochylona nad nim bała się, czy wciąż tam jest. Ręce zaczynały drżeć, nie tylko z bólu, ale także z osłabienia mięśni, które traciły dawną siłę. Jego sylwetka kurczyła się dzień po dniu, aż wreszcie przykryta kocem przypominała cień człowieka, którym był. Lekarz opowiadał, że psychicznie stan był jeszcze bardziej skomplikowany. Sojka raz po raz pogrążał się w ciszy, zamykając oczy, jakby chciał odciąć się od rzeczywistości. Innym razem wpadał w nagłe przypływy wspomnień, mówił o koncertach, które grał lata temu, o salach pełnych ludzi, o światłach sceny, które go oślepiały, o dźwiękach, które zdawały się unosić go ponad codzienność. Te urywki pamięci pojawiały się nagle przerywane kaszlem i ciężkim oddechem, a jednak dla rodziny były dowodem, że wciąż jest w nim życie i że wciąż trzyma się tego, co kochał najbardziej. Jego zachowanie stawało się coraz bardziej Nieprzewidywalne. Czasami próbował wstawać z łóżka, mimo że nogi nie miały już siły. Próbował chwycić się poręczy, jakby chciał jeszcze raz przejść kilka kroków samodzielnie. Lekarze i pielęgniarki musieli go powstrzymywać, tłumacząc, że to niebezpieczne, ale w jego oczach widać było bunt przeciwko temu, co działo się z ciałem. Jego ciało poddawało się chorobie, lecz w duszy wciąż trwała walka o zachowanie resztek godności. Objawy choroby były coraz bardziej przytłaczające, oddech stawał się płytki, a klatka piersiowa poruszała się w nierównym rytmie, jakby walczyła z niewidzialnym ciężarem. Pojawiały się częste napady duszności, które zmuszały personel do natychmiastowych interwencji. Skóra z każdym dniem przybierała coraz bardziej szary odcień, a na ustach pojawiała się sinica, świadcząca o braku tlenu. Oczy zapadały się głębiej, a spojrzenie traciło dawny blask. Nagłe poty sprawiały, że pościel była wilgotna, a ciało drżało jak w gorączce, nawet jeśli termometr nie pokazywał wysokiej temperatury. W nocy sytuacja stawała się jeszcze trudniejsza. Cisza przerywana była nagłymi dźwiękami aparatów alarmujących o spadkach saturacji. Pielęgniarki biegały korytarzem, reagując na każde wezwanie. Rodzina często czuwała przy nim całą noc, siedząc na twardych krzesłach, ściskając jego rękę, modląc się w ciszy, by jeszcze jeden poranek nadszedł. Dzieci pochylały się nad nim, mówiąc cicho, jakby każde słowo mogło go zranić. Opowiadały o codziennych drobiazgach, by dać mu poczucie normalności, a on słuchał, choć czasem trudno było stwierdzić, czy naprawdę rozumie. Lekarz wspomina, że najtrudniejsze były momenty, kiedy świadomość mieszała się z majaczeniem. Sojka mówił wtedy słowa, które nie miały sensu. Wyciągał ręce w powietrzu, jakby chciał coś złapać albo kogoś objąć. Czasem nagle uśmiechał się, jakby widział kogoś bliskiego, kogo inni nie dostrzegali. Te chwile sprawiały, że atmosfera w sali stawała się jeszcze bardziej niepokojąca, a rodzina zastanawiała się, czy to choroba, czy może on naprawdę widzi coś, czego oni nie mogą? Każdy dzień przynosił nowe dramaty. Brak apetytu sprawiał, że tracił kolejne kilogramy. Odmawiał jedzenia, bo przełykanie sprawiało mu ból, a każdy kęs kończył się kaszlem. Pielęgniarki podawały mu płyny przez rurkę, ale on coraz częściej odwracał głowę, jakby nie chciał już więcej walczyć. Pojawiały się rany od leżenia mimo starań personelu, a każdy dotyk przynosił ból. Skóra była tak wrażliwa, że nawet lekkie muśnięcie powodowało grymas cierpienia. Rodzina przeżywała to wszystko w ciszy, łzy spływały po policzkach, ale starali się uśmiechać do niego, by nie widział rozpaczy.
Żona siedziała godzinami, głaszcząc jego włosy, które przerzedziły się i posiwiały. Dzieci przynosiły zdjęcia z dawnych lat, pokazywały fotografie rodzinne, by przywołać wspomnienia. A on patrzył na nie z zamglonym wzrokiem. Czasem pojawiała się iskra rozpoznania, a czasem tylko długie milczenie. Lekarze robili wszystko, co mogli. Kolejne dawki morfiny uśmierzały ból, ale odbierały mu świadomość, balansował pomiędzy snem a jawą, jego ciało stopniowo zamykało się na świat zewnętrzny, ręce, które kiedyś grały muzykę, teraz spoczywały bezwładnie, oczy, które wyrażały emocje, coraz częściej pozostawały zamknięte. Jedynym dowodem, że wciąż żyje, były sygnały z monitorów, które wybijały rytm ostatnich chwil. W tych godzinach najważniejsze były emocje, które pozostawały pomiędzy nim a bliskimi chwile, gdy jeszcze mógł uścisnąć ich dłoń, spojrzeć na nich z czułością, wyszeptać pojedyncze słowo. Te momenty były cenniejsze niż wszystko inne w sali. Czuło się napięcie jak przed końcem spektaklu, kiedy kurtyna ma opaść, a widzowie wstrzymują oddech. Tak wyglądały ostatnie chwile w szpitalu, pełne bólu, ale także miłości, które trwały w spojrzeniach i gestach. Mimo że ciało słabło, dusza wciąż pozostawała obecna, a lekarz, obserwując to wszystko, wiedział, że te doświadczenia pozostaną z nim na zawsze, jako świadectwo kruchości życia i niezwykłej siły człowieka, który nawet w obliczu śmierci potrafił zachować resztki godności i czułości dla innych. W miarę jak choroba postępowała, sala szpitalna stawała się sceną, na której każdy szczegół nabierał ogromnego znaczenia. Dźwięk aparatury wybijający rytm serca przypominał nieustannie o kruchości chwili, a cisza przerywana była tylko krótkimi oddechami Sojki, które brzmiały jak ciężka melodia kończącego się życia. Jego ciało leżące na łóżku stawało się coraz bardziej wiotkie, mięśnie odmawiały posłuszeństwa, a dłonie, które kiedyś pełne były energii i ekspresji artysty, teraz kurczyły się w bezsilnych gestach. Palce drżały przy każdym dotyku, a skóra była tak cienka, że wydawało się, jakby mogła pęknąć od najlżejszego muśnięcia. Rodzina trwała przy nim bez przerwy. Ich obecność była jedynym światłem w tej przyciężkiej przestrzeni. Żona siedziała tuż obok, głaszcząc go po ramieniu, powtarzając szeptem słowa, które miały mu dać spokój. Dzieci starali się mówić o codziennych drobiazgach, by dać mu namiastkę normalności, opowiadali o domu, o drobnych sprawach, które dotąd były oczywiste, a teraz brzmiały jak wspomnienia z innego świata. On słuchał z zamkniętymi oczami, czasem unosił powieki i na krótki moment jego spojrzenie ożywało, by zaraz znów odpłynąć w ciszę. Objawy stawały się coraz bardziej przytłaczające, kaszel wstrząsał jego ciałem do tego stopnia, że każdy napad kończył się długim, wyczerpującym bezdechem.
Lekarze podawali mu środki łagodzące ból i wspomagające oddech, ale ulga trwała tylko chwilę. Na monitorze coraz częściej pojawiały się niepokojące spadki parametrów. Pielęgniarki przychodziły częściej, ich obecność była cicha, niemal niewidzialna, ale każdy ich ruch miał wagę większą niż cokolwiek innego. Psychicznie przechodził przez stany, które trudno opisać, czasem pogrążał się w głębokim milczeniu, a jego twarz była jak zamknięta księga, czasem nagle unosił rękę, jakby chciał coś powiedzieć lub zatrzymać bliskich przy sobie. Zdarzały się chwile, gdy szeptał urywki wspomnień, nawiązując do koncertów sprzed lat, do melodii, które brzmiały w jego głowie. Mimo ciszy w sali, te krótkie zdania sprawiały, że wszyscy wokół czuli obecność czegoś więcej niż samej choroby, jakby muzyka i życie stapiały się w jedną ostatnią pieśń. Lekarz, który czuwał przy nim, opowiadał, że największym wyzwaniem była nie tylko walka z bólem fizycznym, lecz także z rozpaczą, jaka ogarniała rodzinę. Patrzącą na jego powolne gaśnięcie, widział łzy, które próbowali ukrywać. Widział napięte dłonie ściskające się w desperackiej potrzebie wsparcia, widział spojrzenia, które szukały w nim nadziei, choć sam wiedział, że nadzieja jest już coraz bardziej krucha. Mówił, że w tych chwilach rola lekarza wykracza poza medycynę, staje się świadkiem intymności bólu i miłości, które splatają się w jedno. Ciało Sojki coraz częściej odmawiało posłuszeństwa. Pojawiały się mimowolne drżenia nóg, które nagle ustawały, jakby siła została całkowicie odcięta. Twarz kurczyła się w bolesnych grymasach mimo podawanych leków, a oddech przyspieszał i zwalniał w nieregularnych odstępach, jego wargi często wysychały. Trzeba było je nawilżać, by złagodzić cierpienie. Pojawiały się trudności z połykaniem, które sprawiały, że nawet kilka kropli wody stawało się ogromnym wyzwaniem. Najbardziej przejmujące były momenty, kiedy jego świadomość nagle wracała i patrzył prosto w oczy najbliższym. Wtedy nie trzeba było słów w jego spojrzeniu, mieściło się wszystko: wdzięczność, miłość, żal i pogodzenie w jednym. Te spojrzenia były jak krótkie błyski światła, które przebijały się przez ciemność i zostawały w pamięci na zawsze. Sala szpitalna wypełniała się napięciem, którego nie dało się opisać. Każde wejście pielęgniarki, każdy dźwięk aparatury, każdy szept rodziny tworzył atmosferę jak przed końcem spektaklu, kiedy wszyscy czekają na nieuchronne zamknięcie kurtyny, a jednak starają się zatrzymać chwilę jak najdłużej. Nikt nie chciał wyjść nawet na moment, bo każdy bał się, że to może być ta ostatnia minuta. Tak wyglądały kolejne dni i godziny, każdy szczegół stawał się symbolem, każdy ruch nabierał znaczenia. Lekarz wiedział, że jego rola polega już tylko na łagodzeniu cierpienia i byciu świadkiem odejścia człowieka, którego życie i muzyka pozostaną długo po tym, jak zamilkną dźwięki aparatów i ucichnie szept w sali.
Ostatnie chwile Stanisława Sojki w szpitalu były jak długa, cicha pieśń, której dźwięki gasły powoli, ale niosły w sobie ogromne emocje. Każdy oddech stawał się ciężarem, a zarazem ostatnim świadectwem jego walki. Rodzina otoczona ciszą i świadomością nieuchronnego trzymała go za ręce, próbując zatrzymać ten moment jak najdłużej. Lekarze i pielęgniarki poruszali się delikatnie, świadomi, że są świadkami czegoś więcej niż tylko choroby w tej przestrzeni. Ból mieszał się z czułością, a cierpienie z niezwykłą siłą miłości, która trwała do samego końca. Pozostawił po sobie nie tylko muzykę, która poruszała serca wielu ludzi, lecz także obraz człowieka, który w obliczu największej próby potrafił zachować spokój. Godność i wdzięczność. Jego odejście stało się lekcją dla tych, którzy byli obok, lekcją o kruchości życia, o wartości każdej minuty i o tym, że miłość i pamięć mogą przetrwać wszystko. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych historii pełnych emocji, które dotykają najgłębszych strun ludzkiego serca i pozostają w pamięci na zawsze.